Dziś o uczuciu serca. Czym jest to uczucie naszego serca? Jak się ono przejawia? Jak się ono budzi? Jakie cechy ma w sobie wobec wszystkiego, co nas spotyka? No właśnie, to uczucie serca. Czym ono jest? To uczucie naszego jestem. Niektórzy myślą o tym, żeby się połączyć ze sobą, połączyć się ze swoją duszą, połączyć się i ustanowić kontakt ze swoją duszą, z tym uczuciem, ja to tak nazywam. Jak to jest naprawdę dla mnie, bo tym, co się dzielę, to dzielę się swoim doświadczeniem, swoją perspektywą, co jest oczywiste. Widzicie, wiele jest tych takich działań, praktyk, które mają nawiązać kontakt z naszą duszą. Ja to nazywam właśnie z tym uczuciem. Dla mnie my zawsze jesteśmy połączeni. Zawsze i wszędzie jesteśmy w tym przejawie tego uczucia naszego jestem, naszego serca. Tylko jest tak, że my obudowujemy się różnymi rzeczami, różnymi przekonaniami, które, można powiedzieć, są rodzajem mierzenia siebie, czy jestem już wystarczająco połączony, czy jestem połączony, czy może nie jestem. Co to znaczy połączyć i te wszystkie definicje, te wszystkie określenia prowadzą nas drogą takiego starania się, takiego wysiłku, takiego działania ku temu, żeby się połączyć. A droga dla mnie zaczyna się od tego, żeby właśnie stanąć w miejscu w swoim tu i teraz i powiedzieć: ok, jestem już połączony, ale ofiltrowany, obudowany różnymi przekonaniami, murami i tak dalej, co tak naprawdę tworzy rodzaj iluzji oddzielenia od siebie. No i my poprzez to, że chwytamy tą myśl, że jesteśmy niepołączeni i potrzebujemy się połączyć, no to szukamy. Tworzymy różnego rodzaju praktyki, sięgamy po różnego rodzaju recepty, które nas mają połączyć. Życie dla mnie wiąże się z tym, że odpadają od nas te wszystkie przekonania, które nas nie wspierają, które nie rezonują z nami. To właśnie doświadczenie poprzez swoje kontrasty nas, można powiedzieć, oczyszcza. Więc każde doświadczenie, które niesie ze sobą jakieś napięcia, jakieś trudności, jakieś właśnie zawirowania, zapętlenia, są tak naprawdę naszą edukacją, byśmy stawali do siebie, byśmy rozpoznawali, że coś nam nie służy. To, to yy, przekonanie, to spojrzenie nam nie służy, nas nie wspiera. I kiedy to uświadamiamy sobie, to Pozwalamy, by naturalnie to nam po prostu odpadało, byśmy mogli wybierać na nowo. Oczywiście jesteśmy zapętleni w różne przekonania, różnego rodzaju nawyki, różnego rodzaju automatyzmy i one nas krępują. Ale jak ważne jest to, żeby zatrzymać się i startować od nowa w wybieraniu. Ile razy? Tyle, ile potrzeba, ale nie poddawać się, nie rezygnować, bo to jest jedyna droga. I tak będzie życie nas zapraszało. Nawet gdybyśmy zrezygnowali ze wszystkiego, poddali się i weszli w jakąś depresję, to i tak ten nurt życia będzie w nas, można powiedzieć, przepływał, chciał przepływać i będzie nas prowadził różnymi sytuacjami, by powstać do nowego. Z każdym wschodem słońca. No właśnie, to uczucie serca, czym ono jest? Bo to, co jest dla mnie ważne w tym rozpoznawaniu swojego uczucia, to jest to, że ono jest niezależne w swej esencji, w swej jakości, w swym przejawianiu się od czynników zewnętrznych. Tak naprawdę my wędrujemy od tego uwarunkowania przez zewnętrzne czynniki do tego, byśmy my samo stanowili się o sobie. Byśmy byli taki, tacy suwerenni w tej jakości wyborów swoich, a nie takimi marionetkami, które kopiują różne e, powinności, które przychodzą do nas od innych ludzi, od różnych zasad funkcjonowania. Wiecie, stanąć tak z takiej niezależności energetycznej do siebie jest przepięknym wyzwaniem i drogą dla każdego z nas. Nie ma innej drogi, jak tylko właśnie stawać w tej swojej niezależności energetycznej. W tym, że to, jak się czuję, to, jak przeżywam energetycznie swoje życie, jest moim świętym, kreacyjnym wyborem. To nie jest moje przejawianie się, kiedy jestem, można powiedzieć, poddany różnym zewnętrznym drogowskazom, które ja przyjmuję dla siebie, że one są decydujące o moim życiu. Oczywiście próbujemy rozumieć różne rzeczy, próbujemy na zewnątrz sobie to wszystko układać w tej mapie mentalnej, by mieć jakąś strefę komfortu, ale i tak na samym końcu jest to wybieranie, to stawanie do swoich wartości.
I tutaj pojawia się też rola umysłu, bo rola umysłu jest przepiękna. Ona, umysł nasz fizyczny, czy ten ego umysł, ma nam służyć, ma nas wspierać, ale przez to, że on jest tak bardzo w swojej konstrukcji, można powiedzieć, wypełniony treściami uwarunkowania na zewnątrz, przez to on tak działa, że nas w jakiś sposób krępuje i nas, można powiedzieć, trzyma w takiej klatce, w takim pudełku umysłu. Ale dlaczego on y, y, może nam służyć? No dlatego, że jego rolą jest do tego, żeby nas wspierać i rozwijać. I to nie my, będąc w umyśle, tworzymy drogę połączenia ze sobą, tylko my odpuszczamy te wszystkie przekonania, które nam nie służą, zmieniamy je po to, żeby móc przejawiać się w tej swojej esencji bez tych ograniczających, zbudowanych na lęku przekonań, które my wyhodowaliśmy w swoim ogrodzie naszego umysłu. To jest bardzo ważne. Kiedy zaczynamy iść drogą, można powiedzieć, tego uczucia swojego serca, to między innymi jest to niezależność od opinii od kogokolwiek. To już nie definiują mnie zewnętrzne etykietki, zewnętrzne miary, zewnętrzne różnego rodzaju pomysły na mnie, ale to ja wybieram w swojej esencji swój przejaw, swoją, swój przepływ, swoją wrażliwość w działaniu. I to jest bardzo istotne. I wraz z tym, kiedy my osadzamy się, coraz bardziej dopuszczamy, rozluźniamy się w tych swoich myślach, które skrępują nas lękiem, rozluźniamy się, to tym bardziej zaczyna to uczucie się przejawiać w tym naszym dostojnym, królewskim, niepowtarzalnym, wyjątkowym, boskim życiu, które jest w każdym z nas. I to jest coś pięknego. To uczucie serca to jest stan, to są wartości, które niosą ze sobą odwagę, które niosą w sobie coś, co jest w swojej wrażliwości naturalne, spontaniczne, lekkie, w przepływie, wolne od lęku, wolne od czasu. To uczucie serca się nie spieszy. My w swojej istocie, w tym, można powiedzieć, zapudełkowanym umyśle mamy takie tendencje, żeby coś tam ogarnąć, coś, w czymś się spieszyć. W tym uczuciu jest bezczas, jest wieczność. I nie ma się gdzie spieszyć, skoro jesteśmy wiecznymi istotami.
I to tak naprawdę tworzy naszą narrację każdego dnia, bo gdzie ja mam się spieszyć? Z czym mam zdążyć? Robię wszystko w swoim doskonałym tempie i przejawiam się tak, jak chcę w swoim, można powiedzieć, płynięciu rzeki. Bez popychania, bez zwalniania. I co jest ciekawe, to to uczucie otula nas w całości. Otula te wszystkie nasze po prostu różnego rodzaju aspekty, które my w sobie ukrywamy pod świadomością, czy aspekty, które są nam niewygodne, odcinamy się od nich. To uczucie otula w całości ten ego, zraniony umysł, tak żeby roztopić te wszystkie lękowe nasze blokady, nasze asekuracje, tak by właśnie móc pozwolić sobie być w przepływie tego, kim naprawdę jesteśmy. Można by było dużo mówić, mógłbym mówić dużo o tych wartościach, które niosą, niesie ze sobą nasze wrażliwe serce. To jest coś, co się porusza naturalnie, coś, co nie ma w sobie jakiegoś takiego podziału, mierzenia, coś dobre i złe. Po prostu wzrusza się naturalnie. Wzrusza się i przejawia się w tych naszych odruchach, reakcjach ciała. Bo tak naprawdę, kiedy my osadzamy się w tym uczuciu, to naturalnie ciało nasze pokazuje nam rozluźnienie, przepływ, zdrowie, przepływ energii, taką świadomość w wybieraniu siebie każdego dnia na nowo. To jest piękne. I teraz pojawia się na pewno pytanie, no dobrze, ale jak to uczucie, no właśnie, sobie na nie pozwalać? <laughs> Widzicie, ja tyle już o tym mówię. Jak bardzo ważne jest w tym wszystkim rozluźnienie, jak bardzo ważne jest to, żeby mieć ten czas ciszy, takiej samotności, w ciemności, żeby móc wsłuchać się w ten delikatny, subtelny głos swojego serca. By rozpoznawać wraz z tym, jak się zmieniają nasze fale mózgowe na alfa, teta, by rozpoznawać te przekonania, które nam nie służą i tworzyć te, tak, taką strukturę w swoim ego umyśle, takie myśli, które nas y, udrażniają. Bo wiecie, to jest takie, bym powiedział wręcz proste. Idziemy gdzieś, no i nagle pojawia się myśl, bo ja nie umiem, bo ja nie potrafię, bo ja nie dojdę, bo ja nie wiem, czy się mi uda i tak dalej. Ale w sercu jest wiatr do tego, żeby iść. Ale umysł naturalnie w swoich przekonaniach będzie nas chronił.
Dostrzeżenie tego, że te wszystkie takie asekuracyjne przekonania są niesłużące nam i zobaczenie, z czego one wynikają, pozwala nam na to, żeby przekraczać, przekraczać i tworzyć w zgodzie ze swoim uczuciem serca swoje życie. W tym, że my tak naprawdę dbamy o to wewnętrzne, można powiedzieć, osadzanie się każdego dnia w tym uczuciu tego, kim jestem. Tego życia wiecznego, które w nas chce się przejawiać przez tego, można powiedzieć, awatara, by cechy tej naszej jakości, która jest taka nasza wewnętrzna, te, y, naszego wnętrza, by te cechy zaczęły przesiąkać całe nasze ciało, wszystkie nasze komórki, by nasze życie było, można powiedzieć, wyrazem tego naszego esencjonalnego jestem. I to jest takie ważne, dla mnie bardzo ważne, że w momencie, kiedy sobie zdaję sprawę, że to ja decyduję o tym, jak się czuję, to wybieram to, czym się chcę karmić, jakie treści w sobie chcę rozwijać. To wszystko wpływa albo wspierająco, albo ograniczająco mnie w mojej codzienności. Więc czas na to, żeby właśnie stanąć do siebie, by stanąć do tego odważnego bycia w takiej harmonii swoim uczuciem jestem. I to jest też ciekawe, że my mamy taką też troszeczkę mm, tendencję plątania się i mylenia tego uczucia serca z tymi stanami hormonalnymi naszego ciała. I nazywamy pewne stany hormonalne e, swojego ciała jako to są uczucia serca. Tylko one mają w sobie tą jakość, że raz się pojawiają, a potem znikają. Raz się pojawiają, a potem znikają. Z tego pojawia się niezły teatr szukania tego bycia w tym stanie, bo jeżeli ja coś tam robię i nagle mi coś się tam wibracyjnie zmieni, albo coś ktoś zrobi, albo jestem w czymś, jakimś towarzystwie i to towarzystwo jest niewibracyjne w zgodzie ze mną, wibracyjnie niezgodne ze mną, no to ja od razu się kulę i uciekam, bo ja chcę w swojej szklarni hodować swoje wibracyjne, wysokie, tak zwane jakości. Wysoko wibrować. To tylko pokazuje tak naprawdę, że my identyfikujemy się, identyfikujemy to uczucie serca ze stanami hormonalnymi naszego ciała.
A jak wiemy już z doświadczenia, że to jest zwiewne. Raz jest, raz nie ma. A to uczucie serca jest ponad tym wszystkim, to jest ta jakość tego, tej naszej esencji. I, <laughs> i to jest bardzo fajne, żeby, fajnie, żeby zobaczyć, że wchodzę w różnego rodzaju e, przeżywania i myślę o nich, że one są właśnie tym, to już jest moje otwarte serce. A potem nagle coś się zadzieje i serce się zamyka i jestem zgnieciony tak naprawdę hormonalnie. I to taka jest górka i dołek. Każde trudne doświadczenie jest zaproszeniem tak naprawdę do tego, by wejść w swoją wieczność, w swoje jestem. By zatrzymać się i poczuć swoje istnienie. To jest tak bardzo esencjonalne, by poczuć, by właśnie z tej perspektywy tego swojego jestem, z tego uczucia prawdziwego swojego serca, spojrzeć na wszystko. I bardzo to jest niesamowite, jak można, ja tak patrzę na różne rzeczy i jak widzę, jak mi się mogą załączać różnego rodzaju e, takie lękowe, czy jakieś takie e, zwiewne reakcje, filtruję tą rzeczywistość. A to jest tylko i wyłącznie filtrowanie przez przekonania, przez to, jak moje dzia- działa moje ciało hormonalne. I jak to widzę, to, to ta świadomość pozwala mi właśnie przekraczać te ulotności i być w swojej wieczności, w swojej esencji. I taka droga. Tak więc, kochani, niezależnie od tego, co się dzieje na zewnątrz, my możemy wybrać to, jak się czujemy. Wiem, ktoś powie, nie jest to łatwe. Racja, jesteśmy nieraz tak mocno gdzieś tam ciągani w różne strony, ale co jest piękne, to zawsze e, im bardziej jesteśmy już w tym, tym uczuciu się osadzamy, to tym szybciej, można powiedzieć, e, dostrzegamy pewne zamulenie hormonalno-mentalne z jakimiś przekonaniami, że wchodzimy w jakąś w ogóle pętlę. I to pozwala nam szybko wychodzić z tego. To jest droga. Każdy w swoim tempie odkrywa i rozwija swoją niezależność energetyczną. To przejawianie się tego, kim jest naprawdę. No tak naprawdę, bo wiecie, można mówić różne rzeczy, ale to dopiero życie i owoce naszego życia w codzienności pokazują, gdzie jesteśmy, w jakim stanie jesteśmy, jak wygląda to nasze osadzenie. Dopiero różne trudne sytuacje nam pokazują, jak my stajemy do tych sytuacji.
Czy się kulimy? Czy z wdzięcznością, z uznaniem, bo widzimy, że każda sytuacja ma, ma jakiś swój cel edukacyjny, ma jakieś znaczenie, jest wyrazem czegoś, odbiciem czegoś. Także to jest zamienianie tak naprawdę z perspektywy tego uczucia serca wszystkiego w coś, co nam służy, coś, co nas wspiera. Bo nie ma sytuacji, która by nie mogła być zamieniona w coś, co nas jeszcze bardziej wznosi i rozwija. Kochani, najlepszego we wszystkim i w tym takim otulaniu się tym uczuciem serca, tego, kim jesteśmy. Najlepszego. Hej.